Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Nazywam się Karol Bober, jestem prezesem zarządu firmy doradczej Grantera. Dzisiaj spotkaliśmy się na webinarze po to, żeby omówić szansę na uzyskanie dofinansowania w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego. W szczególności tutaj koncentrujemy się na firmach o charakterze produkcyjnym, natomiast ten konkurs nie jest zawężony wyłącznie do firm produkcyjnych. Mogą to być również na przykład firmy o charakterze usługowym, o ile spełniają wszystkie kryteria dostępu do tego programu, o których za chwilkę będę mówił. Dlaczego jest to ostatnia szansa? Dla niektórych przedsiębiorstw jest to w ogóle już prawdopodobnie ostatnia szansa na, na skorzystanie z regionalnego programu operacyjnego na środki trwałe, na zakup sprzętu, urządzeń, maszyn, oprogramowania w ramach tak zwanej regionalnej pomocy inwestycyjnej. W przyszłym roku zmienia się mapa regionalnej pomocy inwestycyjnej i powiat warszawski, miasto stołeczne Warszawa i powiaty, które są wokół Warszawy, będą wykluczone z możliwości uzyskania dofinansowań właśnie w ramach tego rodzaju pomocy. W tym regionie będą dostępne, będzie dostępna pomoc de minimis, będzie dostępna pomoc na przykład na badanie i rozwój, natomiast regionalna pomoc inwestycyjna, która służyła właśnie zwykle nakładom takim jak zakup sprzętu, urządzeń, maszyn, środków trwałych, robót, robót budowlanych, takiej możliwości już w tym regionie nie będzie. Natomiast dla pozostałych powiatów województwa mazowieckiego jest to ostatnia szansa na dotacje, ale w tym roku, w roku bieżącym. Nie, nie są przewidziane kolejne dotacje na cele inwestycyjne z programu regionalnego, ale pozostałe powiaty będą miały możliwość, będą miały szansę o ubieganie się o dofinansowanie w nowej perspektywie unijnej w ramach nowego programu operacyjnego już na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Przechodząc już do, do szczegółów, kilka słów o mnie. Ja dotacjami zajmuję się od dosyć dawna, od dwa tysiące drugiego roku. Jestem szefem kilkunastoosobowego zespołu doradców w firmie Grantera. Ukończyłem Szkołę Główną Handlową, zarządzanie przedsiębiorstwem według standardów M B A i ukończyłem kurs Lidera Innowacji Executive. Tematyka związana z innowacjami jest mi szczególnie bliska, podobnie jak tematyka dotycząca prac badawczo-rozwojowych. Bardzo dużo projektów, które obsługuje Grantera, to są projekty o charakterze wys-, wysokoinnowacyjnym, o charakterze B plus R realizowany. Te projekty są bardzo często w konsorcjach zawieranych przez przedsiębiorców, przedsiębiorców i jednostki naukowe. Obsługujemy firmy z całego kraju. Siedziba główna Grantery znajduje się w Gdańsku, mamy też oddział w Warszawie. Mogę być Państwu znany z, z mediów, czy też z różnego rodzaju szkoleń i webinarów. W takiej działalności Grantera uczestniczy regularnie i dosyć intensywnie, działając i współpracując z organizacjami pracodawców, czy z parkami naukowo-technologicznymi, czy też z jednostkami naukowymi. Kilka uwag technicznych na początek. Mikrofon i kamera będzie włączona u mnie. Ja pytania, jeżeli chcielibyście Państwo je zadawać, to bardzo proszę o umieszczanie tych pytań na czacie. Na bieżąco nasi eksperci będą na te pytania odpowiadać. W webinarze uczestniczy między innymi Monika Jóźwiak-Bociąg, która śledzi Państwa pytania i będzie Państwu na bieżąco udzielać odpowiedzi. Można też te pytania oczywiście wysłać mailem, służy do tego dedykowany adres e-mailowy zapytania małpa grantera kropka p l. Dźwięk i obraz jest rejestrowany. Informujemy tutaj Państwa, że, że prawdopodobnie będziemy publikować ten materiał na naszym serwisie internetowym na YouTubie, żeby była możliwość odsłuchania tego materiału również po webinarze. Charakter dzisiejszego webinaru jest prosty, praktyczny i inspiracyjny, to znaczy treści, które będę przekazywał, będę starał się przekazywać w sposób możliwie najbardziej zrozumiały, takim praktycznym językiem w oparciu o konkretne przykłady. I to, o czym dzisiaj będę mówił, będzie, mam nadzieję, inspiracją dla Państwa do dalszych rozmów, czy też do poszukiwania szczegółowych informacji, gdzie te informacje można znaleźć. Również na dzisiejszym webinarze będę o tym mówił. Innowacje w M Ś P to konkurs, który rusza właśnie dzisiaj, czyli trzynastego lipca. Jest realizowany w ramach działania trzy trzy Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego. W ramach tego programu można sfinansować szereg wydatków, między innymi to, co dla przedsiębiorców często jest bardzo interesujące i, i bardzo wartościowe, zakupy takie jak zakup maszyn, zakup robotów przemysłowych, zakup linii produkcyjnych, różnych innych środków trwałych, które są niezbędne do uruchomienia produkcji, ale też usługi, na przykład usługi związane z instalacją maszyn, czy prace adaptacyjne niezbędne do wdrożenia nowej technologii, ale też zakup, zakup oprogramowania. Co do szczegółów, jakie koszty mogą być sfinansowane, jeszcze będę o nich w detalach mówił. Natomiast te aspekty, które tutaj mamy na bieżącym slajdzie, to są te, które zwykle cieszą się największym zainteresowaniem przedsiębiorców i najczęściej pojawiają się w harmonogramach rzeczowo-finansowych projektów. Wartość i poziomy dofinansowania są następujące. Pula środków to jest nieco ponad pięćdziesiąt dwa miliony złotych. Natomiast Te środki mogą zostać zwiększone i w ostatnim okresie bardzo często mamy przykłady tego, że różnego rodzaju instytucje, czy to Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, czy Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, ale też instytucje regionalne zwiększają te budżety po to, żeby skutecznie wykorzystać jeszcze pozostałe środki z tego budżetu na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, ponieważ mimo tego, że konkurs jest realizowany obecnie, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, to on jest finansowany jeszcze z budżetu za ubiegłe lata, czyli ze starego budżetu unijnego, więc pięćdziesiąt dwa miliony, nieco ponad pięćdziesiąt dwa miliony na dziś, natomiast ta pula środków może ulec zwiększeniu. Pojedynczy projekt może uzyskać dofinansowanie nie mniejsze niż czterysta tysięcy złotych, natomiast maksymalna wartość dofinansowania wynosi cztery miliony. Intensywność pomocy w zależności od tego, jaki to jest rodzaj pomocy, więc dofinansowanie w ramach regionalnej pomocy inwestycyjnej, na przykład na środki trwałe, to jest dofinansowanie na, po, na poziomie do pięćdziesięciu pięciu procent, jest to zależne od lokalizacji i od wielkości przedsiębiorstwa. W szczegółach za chwilkę pokażę na mapie, jak to wygląda. Są też wydatki takie jak na przykład opracowanie biznesplanu, czy usługi związane z racjonalizacją, czy dostosowaniem do reguł uniwersalnego użytkowania i te wydatki są dofinansowywane w ramach pomocy de minimis na poziomie osiemdziesięciu procent dotacji. Mapa pomocy regionalnej. Na tej mapie, jak już wspomniałem wcześniej, zachodzą zmiany. Mapa, która obecnie obowiązuje, jest właśnie, wygląda w następujący sposób, jak na przedstawionym slajdzie. I wysokość pomocy, na przykład na zakup maszyn czy na zakup oprogramowania, jest zależna od tego, w jakim rejonie znajduje się projekt, gdzie projekt będzie realizowany. Nie, nie decyduje tutaj główna siedziba przedsiębiorstwa, tylko miejsce, gdzie będzie realizowana inwestycja, czyli mówiąc wprost, gdzie na przykład będą stały maszyny, które będą zakupione w ramach, w ramach projektu. I tutaj podmioty, które będą aplikować, a znajdują się w rejonie czy podregionie ciechanowsko-płockim, mogą uzyskać maksymalnie pięćdziesiąt pięć procent dotacji, to samo w ostrołęcko-siedleckim, warszawskim, wschodnim i radomskim. Nieco niższy poziom dofinansowania obowiązuje w, w, powiecie, w regionie warszawskim zachodnim, to jest czterdzieści procent, a samo miasto stołeczne Warszawa maksymalnie trzydzieści procent i te poziomy obowiązują dla firm mikro i małych, czyli w uproszczeniu, biorąc pod uwagę poziom zatrudnienia, chociaż jest tam kilka innych czynników, które decydują o wielkości przedsiębiorstwa, natomiast najczęściej wielkość zatrudnienia jest, jest tą decydującą. Podmioty, które zatrudniają do pięćdziesięciu pracowników, mogą właśnie uzyskać tej wysokości dofinansowanie. Podmioty większe, czyli firmy średnie, zatrudniające powyżej pięćdziesięciu pracowników, ale nie więcej niż dwustu pięćdziesięciu, mogą uzyskać dofinansowanie o dziesięć procent mniejsze, czyli na przykład w podregionie ciechanowsko-płockim średnia firma uzyska maksymalnie dofinansowanie czterdzieści pięć procent na cele inwestycyjne. Natomiast pomoc de minimis jest bez różnic tutaj w regionach, to jest zawsze osiemdziesiąt procent dofinansowania. No i zmiana, która nas czeka od przyszłego roku, to jest nowa mapa pomocy regionalnej i na tej mapie pomocy regionalnej po raz pierwszy w historii funduszy europejskich realizowanych, wydatkowanych w Polsce pojawia się biała plama, czyli rejon, który jest wykluczony z możliwości uzyskiwania mapy pomocy regionalnej. Więc od stycznia przyszłego roku, od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, już z regionalnej pomocy inwestycyjnej nie będą mogły korzystać podmioty, które będą realizować projekty w mieście stołecznym Warszawa, w powiatach grodziskim, legionowskim, mińskim, nowodworskim, otwockim, piaseczyńskim, pruszkowskim, warszawskim zachodnim, wołomińskim i żyrardowskim. Te podmioty mają teraz właśnie ostatnią szansę, żeby uzyskać dofinansowanie, zawrzeć jeszcze umowę o dofinansowanie w bieżącym roku, czyli zgodnie z obecną mapą pomocy regionalnej i następnie wydatkować środki zaplanowane do, do wydatkowania w ramach swojego projektu przez kolejne dwa lata, czyli, czyli od, czy kolejny rok dokładnie, bo mamy w roku bieżącym będziemy składać wniosek, natomiast do końca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego należy te środki skonsumować, czyli wydać i, i rozliczyć. Jak wyglądają terminy naboru w bieżącym konkursie? Pierwsza runda naboru trwa, kończy się dziewiętnastego lipca, zaczyna się dzisiaj, czyli trzynastego lipca. Druga runda zakończy się dwudziestego szóstego lipca. Regulamin przewiduje że też ewentualne uruchamianie kolejnych rund, natomiast uruchamianie kolejnych rund jest bardzo mało prawdopodobne, ponieważ spodziewamy się raczej, że może wejść w życie zapis regulaminu mówiący o tym, że nabór zostanie nawet skrócony. W związku z czym, jeśli wystarczy środków na uruchomienie drugiej rundy, to już będzie bardzo dobrze, natomiast na uruchomienie trzeciej rundy raczej bym nie liczył. Okres realizacji projektu, jak wspomniałem, już nie może przekroczyć trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co może podlegać dofinansowaniu? Tutaj dofinansowanie jest przeznaczone na innowacje produktowe i w ramach takich innowacji produktowych mogą być realizowane projekty związane z rozbudową przedsiębiorstw, dotyczące właśnie wprowadzania na rynek nowych produktów czy, czy, czy nowych usług, czy też usług i produktów ulepszonych. Może też być tak, że produkt pozostaje bez zmian, ale innowacja zostaje wprowadzona w procesie wytwarzania. I tutaj ta, ten drugi rodzaj projektu, czyli innowacje procesowe.
umożliwiają realizację zasadniczych zmian procesu produkcyjnego lub zmianę w zakresie sposobu świadczenia usług, w tym usług świadczonych drogą elektroniczną. I trzeci rodzaj projektów to projekty polegające na wdrożeniu wyników prac B plus R do działalności gospodarczej i zasadniczo należy taką, takie wdrożenie przeprowadzić w ramach tego projektu. Przedsięwzięcia, które takiego wdrożenia wyników prac B plus R nie będą przewidywały, nie mogą liczyć tutaj na sukces w tym projekcie, więc w praktyce jest tak, że wdrożenie wyników B plus R powinno być obligatoryjne i do tego co najmniej jeden rodzaj innowacyjności, innowacyjność produktowa lub innowacyjność procesowa, mogą też być obie, czyli może być tak, że będzie i nowy produkt, i nowy proces jego wytwarzania. Co może podlegać dofinansowaniu? Już tutaj precyzyjnie, bo na drugim slajdzie wskazałem takie najważniejsze wydatki, które są najbardziej interesujące zwykle dla przedsiębiorców, natomiast te wydatki, które są precyzyjnie w regulaminie, są następujące. To wydatki na biznesplan, one są dofinansowane na poziomie osiemdziesiąt procent w ramach pomocy de minimis. Na biznesplan można wydatkować maksymalnie kwotę pięć tysięcy złotych. Dalej prace adaptacyjne pomieszczeń przeznaczonych do instalacji zakupionej w ramach projektu maszyn, sprzętu i urządzeń, pod warunkiem takim, że te prace adaptacyjne nie wymagają uzyskania pozwolenia na budowę i te prace adaptacyjne mogą stanowić maksymalnie pięć procent wartości projektu. Środki trwałe, zakup środków trwałych, to mówimy o zakupie, wytworzeniu, modernizacji wraz z dostawą, uruchomieniem maszyn, sprzętu i urządzeń, razem z instruktażem, czyli razem ze szkoleniem dotyczącym ich obsługi. No i to powinien, powinien być główny składnik projektu, ponieważ wymaga się, żeby te wydatki na środki trwałe dotyczyły minimum siedemdziesiąt procent kosztów kwalifikowanych całego projektu. Dalej wartości niematerialne i w to wlicza się niezbędne do uruchomienia środków trwałych maksymalnie do dwudziestu procent kosztów kwalifikowanych projektu, w szczególności zakup i konfigurację oprogramowania, baz danych czy licencji oraz wydatków związanych z tworzeniem serwisów internetowych i aplikacji mobilnych. Dalej wsparcie merytoryczne oraz koszty racjonalnych usprawnień. To są koszty, które są dofinansowane na poziomie maksymalnie osiemdziesiąt procent w ramach pomocy de minimis. Jeśli chodzi o koszty wsparcia merytorycznego, to są koszty wsparcia świadczonego przez podmiot odpowiedzialny za przeprowadzenie prac B plus R. Na przykład to dotyczy takich sytuacji, gdzie wyniki prac B plus R zostały zakupione z jednostki naukowej i następnie przy wdrażaniu wyników tych prac, tej technologii, czy tego rozwiązania, czy tego innowacyjnego produktu, ta jednostka naukowa później bierze udział i za ten udział można tą jednostkę wynagrodzić Oczywiście pamiętając o tym, żeby nie przekroczyć jednego procenta kosztów kwalifikowanych projektu. Mogą też wystąpić koszty racjonalnych usprawnień zgodnie z zasadami uniwersalnego projektowania. Te również są dofinansowane w ramach pomocy de minimis na poziomie osiemdziesięciu procent oraz koszty informacji, promocji projektu, także pomoc de minimis i maksymalnie dwadzieścia tysięcy złotych, które można na ten cel przeznaczyć. Warunki udziału w konkursie. Jest ich kilka. Jeżeli chcielibyście Państwo tutaj bardzo szczegółowo przeanalizować wszystkie warunki udziału w konkursie, to odsyłam do regulaminu konkursu i do kryteriów oceny wniosków. Natomiast te, które są takie najbardziej istotne i, i charakterystyczne dla tego konkretnie projektu, dlatego że są pewne warunki, które są klarowne i oczywiste i obowiązują we wszystkich rodzajach dotacji, na przykład o dofinansowanie nie może się ubiegać podmiot, który jest w stanie upadłości, czy też o dofinansowanie nie może się ubiegać osoba fizyczna, która jeszcze nie prowadzi działalności gospodarczej, to tutaj wnioskodawcą musi być firma. To są takie warunki, które również w regulaminie się znajdują, ale są dosyć klarowne, dosyć oczywiste i, i nie są niczym nadzwyczajnym. Natomiast jeśli chodzi o działanie trzy trzy, to takie charakterystyczne warunki udziału w konkursie, które powodują dopuszczenie w ogóle projektu do, do tego konkursu i ich niespełnienie powoduje odrzucenie wniosku. To jest utworzenie co najmniej jednego nowego miejsca pracy. Za chwilkę powiem Państwu o tym, że jeżeli chce się uzyskać dużą liczbę punktów w ocenie i zwiększyć szanse na uzyskanie dofinansowania, to należy tych stanowisk tworzyć możliwie dużo. Jest pewien algorytm wliczania punktacji za utworzone miejsca pracy. Natomiast to jedno stanowisko pracy to jest absolutne minimum. Jeżeli wnioskodawca by nie przewidział tego jednego stanowiska, to nie może się ubiegać o dofinansowanie. Dalej, wnioskodawcą może być tylko taki podmiot, który działa co najmniej sześć miesięcy przed złożeniem wniosku. Więc nie wchodzi tutaj w grę taka sytuacja, że tuż przed złożeniem wniosku o dofinansowanie zostaje założony podmiot i ten podmiot ubiega się o dofinansowanie. To musi być organizacja, musi być to przedsiębiorstwo, które istnieje co najmniej sześć miesięcy przed dniem złożenia wniosku o dofinansowanie. I wymogiem jest też to, żeby firma ubiegająca się o dofinansowanie posiadała co najmniej, jeśli nie siedzibę główną, to co najmniej zakład lub oddział w granicach administracyjnych województwa mazowieckiego, przynajmniej od momentu wypłaty pomocy do zakończenia okresu trwałości projektu. I projekt, inwestycja musi być realizowana na terenie województwa mazowieckiego. Kluczowe czynniki sukcesu wynikające z kryteriów oceny. Tutaj skupiłem się wyłącznie na tych kryteriach, które gwarantują wysoką punktację. Te kryteria, które są znacznie niżej punktowane, Pozwoliłem sobie pominąć. Gdybyście Państwo chcieli je sobie szczegółowo przeanalizować, to również odsyłam do regulaminu i do kryteriów oceny. Natomiast co, co, za jakie kryteria można uzyskać najwięcej punktów? Więc doświadczenie wnioskodawcy to maksymalnie piętnaście punktów, jeżeli firma istnieje więcej niż sześćdziesiąt miesięcy, czyli dłużej niż pięć lat. No i im krótsza jest ta działalność, tym mniej punktów można uzyskać. Do okresu prowadzenia działalności nie wliczają się tutaj okresy zawieszenia tej działalności, więc to musi być działalność, która jest kontynuowana. Jeżeli były okresy zawieszenia tej działalności, wstrzymania tej działalności, to należy te okresy odjąć od liczby miesięcy podawanej tutaj do wyliczenia tego, tego wskaźnika związanego z okresem trwania działalności gospodarczej. Dalej siedziba wnioskodawcy. Jeżeli wnioskodawca na, na dzień złożenia wniosku, na dzień ogłoszenia konkursu, przepraszam, posiada siedzibę lub stałe miejsce wykonywania działalności na terenie województwa mazowieckiego, to nie mówimy o oddziale tym razem, ani o miejscu realizacji projektu, tylko mówimy o głównej siedzibie. Jeżeli ta główna siedziba jest na terenie województwa mazowieckiego, to w tym momencie podmiot może uzyskać dwanaście punktów, czyli bardzo wysoce są, są punktowane te podmioty, które po prostu są z województwa mazowieckiego i w tym województwie posiadają swoją główną siedzibę. Wpływ na środowisko. I tu mamy szereg czynników, które mogą być traktowane jako pozytywny wpływ na środowisko. Są to następujące obszary. Zastosowanie rozwiązań gwarantujących oszczędność surowcową, w tym oszczędność wody. Wykorzystanie surowców wtórnych w minimum trzydziestu procentach. Zastosowanie technologii mało i bezodpadowych, w tym zmniejszenie ilości ścieków. Zastosowanie rozwiązań gwarantujących zmniejszenie ilości zanieczyszczeń odprowadzanych do atmosfery. Zastosowanie rozwiązań gwarantujących zmniejszenie poziomu hałasu. Zastosowanie rozwiązań wydłużających cykl życia produktu oraz inne działania ograniczające negatywne skutki środowiskowe wskazane przez wnioskodawcę, dopasowane do charakteru projektu. Jeżeli wykażemy, że projekt wpisuje się w co najmniej trzy z wymienionych przeze mnie przed chwilą obszarów, to ma możliwość uzyskania dziesięciu punktów w ocenie. Następnie wzrost zatrudnienia. Jeden etat to jest absolutne minimum, natomiast im więcej zostanie zatrudnionych osób, tym lepiej. I tutaj jeżeli ten wzrost zatrudnienia wyniesie powyżej pięciu procent, to można uzyskać dziesięć punktów. No i oczywiście im mniejsze te wzrosty, tym, tym punktów za to kryterium wzrost zatrudnienia będzie mniej. Dalej efektywność kosztowa, która jest liczona jako stosunek nakładów do liczby utworzonych miejsc pracy. Jeżeli takie jedno miejsce pracy w stosunku do nakładów na projekt to to jest poniżej zero przecinek cztery miliona złotych, to mamy możliwość uzyskania dziesięciu punktów. I ten poniżej później mamy tak, jeżeli to jest od zero przecinek cztery do zero przecinek sześć, czyli utworzenie takiego stanowiska pracy jest, można powiedzieć w uproszczeniu droższe, patrząc na wartość projektu, no to osiem punktów i tak dalej, tak, aż do zera, jeżeli to jest powyżej miliona złotych na jedno stanowisko. Sposób pozyskania prac B plus R. Tu preferowane są zdecydowanie projekty, w których zakłada się wdrożenie wyników prac badawczo-rozwojowych, które najlepiej, jeśli zostały samodzielnie przeprowadzone przez wnioskodawcę. W tym przypadku można uzyskać sześć punktów. Jeśli to były prace zlecone, to cztery punkty lub zakupione przez wnioskodawcę, w takim przypadku dwa punkty. I to są te najistotniejsze, najważniejsze kryteria. W szczegółach, w detalach odsyłam Państwa do, do kryteriów oceny. Szczegółowe informacje znajdą Państwo na podanym, podanej tutaj stronie internetowej fundusze dla Mazowsza kropka e u w informacjach o naborze w ramach działania trzy trzy. Informacje takie skrótowe dotyczące tego programu znajdą Państwo również na naszej stronie internetowej. Kryteria oceny, ich szczegółowe przeanalizowanie i spełnienie jest niezwykle istotne i tutaj Grantera i nasi doradcy mają dużo doświadczenie w tym, jak projekt przygotować, jak go ułożyć, jak opisać, jak uzasadnić, żeby zmaksymalizować szanse na uzyskanie pozytywnej oceny. I rezultatem naszych działań jest wiele zwycięskich projektów, w tym projekty, które były na czołowych miejscach na, na listach rankingowych. Klientami naszej firmy są między innymi Wirtualna Polska, czy, czy polsko-szwajcarski koncern Mibus Menos, czy kanadyjska grupa Car Data Solutions, firma biotechnologiczna Blirt, laboratorium SparkLab i wiele, wiele innych podmiotów z różnych sektorów gospodarki. Charakteryzujemy się dosyć wysoką skutecznością i jest wiele konkursów, wiele programów, w których tą skuteczność mamy stuprocentową. W tym programy o charakterze inwestycyjnym, na przykład konkurs Kredyt na innowacje technologiczne, czy programy, które dotyczyły województwa mazowieckiego, na przykład konkurs Szybka Ścieżka dla Mazowsza. On zakończył się stuprocentową skutecznością. Co dalej? Co sugerujemy po dzisiejszym webinarze? Kontakt e-mailowy. Jeżeli chcielibyście Państwo zadać jakieś pytania, to bardzo prosimy. Można również się kontaktować z Moniką telefonicznie. Numer telefonu jest podany na ekranie. Zachęcam też Państwa do korzystania z naszych mediów społecznościowych i z newslettera, dlatego że w newsletterze raz w miesiącu, a na Facebooku i LinkedInie na bieżąco publikujemy informacje o tym, jakie są dostępne dotacje, jakie są przykłady konkretnych podmiotów, które z dofinansowań skorzystały. To może być dla Państwa inspiracją. Informujemy też o tym, co będzie się działo w nowej perspektywie unijnej, czyli tej, która już formalnie ruszyła, ale środki finansowe z tej perspektywy dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego siódmego staną się dostępne dla przedsiębiorców powszechnie dopiero od przyszłego roku. Podobnie środki z Krajowego Planu Odbudowy, to będą też spore pieniądze dla przedsiębiorców i warto śledzić nasze media społecznościowe, bo na nich informujemy na bieżąco, co będzie dostępne, dla kogo i na jakich zasadach. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za udział w dzisiejszym webinarze. Zachęcam do zadawania pytań, zachęcam do umawiania spotkań. Możemy się spotkać również w Warszawie czy w siedzibie Państwa firmy. A ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za, za uwagę i życzę skutecznego aplikowania o dofinansowanie w ramach działania trzy trzy i kolejnych dotacji, które będą hojnie rozdawane już od przyszłego roku. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.